Witam w kolejnym odcinku cyklu Prawo jazdy na wesoło. Dzisiaj na prośbę jednej z subskrybentek mojego kanału chciałbym poruszyć temat jazdy samochodem w nocy. Na początek bardzo ważna uwaga. Materiał ilustrujący ten odcinek nagrywałem w porze wieczorowej, ale nie nocnej. Pod wieczór widoczność jest jeszcze całkiem niezła w porównaniu z nocą, a ruch samochodowy wcale nie jest jeszcze taki mały. Dysponuję kamerką samochodową, która co prawda posiada tryb nocnego nagrywania, ale jest to tak zwany papierowy tryb nocnego nagrywania i mniej więcej wygląda tak. Sami więc widzicie, że oglądanie takiego filmu nie byłoby przyjemne. Przejdźmy zatem do tematu. Oto pięć rzeczy, o których warto pamiętać, prowadząc auto w nocy. To niby oczywiste, ale warto tę prawdę powtórzyć. W nocy widać mniej i zazwyczaj to, co w normalny dzień dostrzeglibyśmy przy dobrej widoczności z wielu setek metrów, teraz nawet z zastosowaniem dobrze ustawionych świateł drogowych, będzie widoczne być może z metrów kilkudziesięciu lub kilkunastu. Oznacza to, że powinniśmy zachować ostrożność i w miejscach, gdzie możemy się spodziewać rozmaitych niespodzianek, powinniśmy jechać wolniej. Dotyczy to prawie wszystkich miejsc, które nie posiadają żadnego oświetlenia stacjonarnego. O ile w dzień jesteśmy w stanie zauważyć z daleka nieoświetlony samochód stojący na poboczu, to w nocy zobaczymy go z bardzo sporym opóźnieniem. To samo dotyczy złego stanu nawierzchni, która może unieruchomić nasz samochód. Polskie drogi, zwłaszcza w sezonie letnim, roją się od miejsc, gdzie trwają remonty. Ale oznakowanie tych miejsc pozostawia wiele do życzenia. Wszelkie uskoki asfaltu, kolejny będą lepiej widoczne przy mniejszej prędkości. Wielu kierowców do jazdy dziennej używa świateł mijania. Co do zasady dobrym pomysłem jest ich używanie w nocy, wszędzie tam, gdzie nie są potrzebne światła drogowe, czyli tak zwane światła długie. Do świateł mijania powinniśmy się przyzwyczaić również w momencie zbliżania się do pojazdu, który znajduje się przed nami, oraz w sytuacji, kiedy z naprzeciwka jedzie jakiś pojazd. Innym przypadkiem, kiedy należy zmienić światła drogowe na mijania, jest sytuacja, kiedy to my jesteśmy wyprzedzani przez inny pojazd i ten inny pojazd zaczyna zrównywać się z naszym. Chodzi o to, aby nie oślepiać innych kierowców, bo może to doprowadzić do groźnych następstw.
Warto w tym miejscu zauważyć pewną pułapkę. Reflektory samochodowe odpowiedzialne za oświetlenie mogą być brudne, źle ustawione bądź zupełnie zużyte. Koniecznie trzeba coś z tym zrobić. Lekceważenie jakiegoś defektu oznacza, że nawet używając w danym momencie świateł mijania, możemy oślepiać innych i jednocześnie nie widzieć dobrze drogi przed samochodem. Jakieś dwa lata temu wymieniłem w samochodzie reflektory na nowe i nie żałuję. Gorąco polecam zatem zadbać o ten element sprawności waszego autka. O ile mamy wpływ na jakość oświetlenia naszego pojazdu, to niestety nic nie możemy zrobić z nieodpowiedzialnym zachowaniem innych kierowców. Na szczęście jest kilka sposobów na przeciwdziałanie oślepieniu przez reflektory innego samochodu. Pierwszym rozwiązaniem jest użycie osłony przeciwsłonecznej znajdującej się nad przednią szybą. Opuszczenie jej w dół daje szansę na to, że choć część przypadków oślepienia może nie być aż tak bardzo dotkliwych. Rozwiązaniem na świecenie światłami drogowymi w tył naszego pojazdu jest z kolei odpowiednie ustawienie lusterek. We współczesnych samochodach praktycznie każdy model jest fabrycznie wyposażony przynajmniej w dwustopniową regulację głównego lusterka wstecznego dla jazdy dziennej i dla jazdy nocnej, więc na pewno warto korzystać z tego patentu. Jako ciekawostkę dodam, że ciekawym rozwiązaniem są też tak zwane okulary do jazdy nocnej, które pochłaniają nadmiar światła, chroniąc kierowcę przed wcześniej wspomnianymi niespodziankami. Podstawowym powodem wyboru pory nocnej dla podróży jest przyjazna temperatura w miesiącach letnich oraz, bez względu na porę roku, zmniejszony ruch samochodowy. Bez względu jednak na to, gdzie i po co jedziemy, warto zadbać o plan podróży. Po prostu warto przygotować się na wypadek zgubienia się w drodze, pomylenia skrzyżowań i tak dalej. Chodzi o to, że w nocy, inaczej niż w dzień, raczej nie znajdziemy zbyt dużo przechodniów gotowych pomóc nam w dotarciu do celu. Lepiej wcześniej bazować na nawigacji lub informacjach znalezionych w sieci, aby uniknąć niemiłych niespodzianek. Pamiętajmy, że im nasze informacje będą aktualniejsze, tym mniejsze prawdopodobieństwo, że coś nas zaskoczy. Jak podczas każdej dłuższej podróży, również w nocy ważny jest odpoczynek, chwila oderwania się od kierownicy. Można sobie zrobić taką przerwę w miejscach postojowych lub stacjach benzynowych. Prowadząc w nocy należy pamiętać, że o wiele łatwiej poddać się fizycznym ograniczeniom organizmu. Ciemność za oknem sprzyja przecież zasypianiu, a dosyć monotonny widok nocnej trasy nie jest czymś, co aktywizuje nasz umysł. Dlatego ważnym elementem nocnej podróży jest ktoś, kto towarzyszy nam w samochodzie, podtrzymuje naszą gotowość, ale jednocześnie sam nie śpi. Jeżeli nie jesteśmy w stanie zapewnić sobie obecności takiej osoby, to przed podróżą powinniśmy być bardzo wypoczęci i pamiętać o wcześniej wspomnianych przerwach. Bez takiego przygotowania nocna podróż nie będzie wcale lepszym rozwiązaniem niż jazda w obecności większej ilości pojazdów i w letnim upale.
To wszystko w dzisiejszym odcinku. Jeżeli macie jakieś swoje spostrzeżenia związane z nocną jazdą samochodem, będę wdzięczny za ich umieszczenie w komentarzach pod filmem. Jeżeli mój film zdobył wasze uznanie, będę wdzięczny za łapkę w górę. Przypominam o facebookowym profilu kanału Janek z Janek. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam. Janek z Janek.